cztery siedem trzy. Odnerwienie mięśnia. Pozbawienie mięśnia dopływu sygnałów sterujących z układu nerwowego nazywane jest odnerwieniem. W warunkach doświadczalnych odnerwienie przeprowadza się przez przecięcie nerwu obwodowego. Pozbawia to mięsień możliwości aktywnego skurczu. W ciągu kilku tygodni po odnerwieniu stopniowo zmienia się charakterystyka mechaniczna mięśnia. Przede wszystkim wzrasta jego długość początkowa i maleje jego rozciągliwość. Stwierdzono też mm, zmniejszenie zakresu między długością maksymalną i początkową, a nachylenie krzywej biernego rozciągania wzrosło. Badania odnerwionych mięśni pozwoliły stwierdzić, że do, dostosowany, dostosowawcze zmiany długości mięśnia przez regulację liczby sarkomerów mają charakter miogenny. Badania takie wykonano na szczurach i kotach. Po unieruchomieniu mięśnia w pozycji wiotkiej i po jego odnerwieniu obserwowano zmiany długości początkowej. W ciągu kilku tygodni nastąpiło skrócenie mięśnia, a liczba sarkomerów spadła prawie o trzydzieści pięć procent. Identyczne zmiany stwierdzono w unieruchomionym mięśniu z zachowanym unerwieniem. Inne badania z zastosowaniem toksyny tężcowej potwierdziły hipotezę, że to właśnie długość mięśnia, a nie jego napięcie jest głównym czynnikiem regulującym liczbę sarkomerów. Jednakże napięcie mięśnia można zmienić, yy, może zmienić dynamikę obserwowanych zmian. I tak zanik sarkomerów będzie postępował znacznie szybciej, gdy unieruchomimy mięsień be-, będzie od czasu do czasu pobudzany lub drażniony elektrycznie. Dla porównania warto, przy, yy, warto przytoczyć następujące fakty. W unieruchomionym zwiotczałym mięśniu drażnionym elektrycznie po dwunastu godzinach zaobserwowano dwadzieścia pięć procent ubytek, e, liczby sarkomerów i wzrost biernej sztywności mięśnia. Takie same zmiany bez zastosowania stymulacji elektrycznej pojawiają się w mięśniach dopiero po pięciu dniach. cztery siedem cztery. Ocena kliniczna parametrów mechanicznych mięśni. Większość naszej wiedzy dotyczącej biernego rozciągania mięśni pochodzi z badań wykonywanych na zwierzętach. Nawet najprostsze pomiary biernej charakterystyki mięśni człowieka stanowią nie lada wyzwanie. Z reguły wymagają one kilku technik badawczych, na przykład dodatkowego zastosowania pomiarów aktywności bioelektrycznej mięśnia. Brak aktywności elektrycznej jest najważniejszym dowodem na bierne rozciąganie mięśnia. Należy jednak pamiętać, że zbierane powierzchniowo sygnały E M G nie odzwierciedlają pełnej aktywności elektrycznej mięśnia i z reguły nie jest możliwe całkowite świadome rozluźnienie, czyli wyłączenie aktywności mięśnia. Innym problemem technicznym jest wyznaczanie punktu końcowego, maksymalnej długości rozciąganego mięśnia. Obiektywnym wskaźnikiem może być pojawianie się aktywności elektrycznej mięśnia przy maksymalnym rozciągnięciu mięśnia. Inne wskaźniki opierają się na subiektywnie odczuwanym przez pacjenta dyskomforcie lub bólu przy całkowitym rozciągnięciu mięśnia. Zazwyczaj dopiero połączenie kilku metod oceny pozwala na bezpieczne wykonywanie takiego badania.
W badaniach klinicznych i laboratoryjnych typową ocenę sztywności mięśnia zastępuje się pomiarami momentów siły przy zanikach kąta stawowego delta M przez alfa, delta alfa. W większości badań jako ekwiwalent długości mięśnia używany jest maksymalny zakres kątowy ruchu w stawie. Zazwyczaj badania te wykonuje się na mięśniach dwustawowych. Mięśnie te mogą być rozciągnięte w stosunkowo dużym zakresie kątów stawowych, których nie ograniczają elementy kostne. Większość takich badań wykonano na grupie tylnych mięśni uda, dwugłowym, półścięgnistym, półbłoniastym. Parametrem ocenianym w tych testach był zakres ruchu w stanie biodrowym. W tym celu wykonuje się próbę biernego zginania kończyny dolnej w stawie biodrowym przy wyprostowanym stawie kolanowym. Maksymalny kąt ugięcia kończyny w stawie biodrowym jest dobrą miarą długości maksymalnej mięśni. Innym sposobem badania zmian długości i rozciągliwości mięśni grupy tylnej uda jest test czynnego i biernego wyprostu kończyny. W stawie kolanowym przy ugiętym i ustabilizowanym stawie biodrowym test ten jest wykonywany w pozycji leżącej na boku lub w pozycji siedzącej. Badania te potwierdziły, że u osób o klinicznie przy, z przykrótkimi mięśniami uda następuje przesunięcie charakterystyki biernego rozciągania w lewo. Mniejsza długość początkowa mięśni i większe jest nachylenie tej krzywej, większa sztywność mięśni. Pobieżnej oceny długości tych mięśni można dokonać przez pomiar kąta uniesienia wyprostowanej kończyny dolnej. Przy krótkich mięśniach kąt ten wynosi sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu stopni. Podobnych informacji może dostarczyć również próba dotknięcia dłonią palców u nóg. Wiele ważnych informacji na temat zmian charakterystyki mechanicznej mięśni dostarczyły badania dzieci z porażeniem mózgowym z objawem zmniejszonej rozciągliwości mięśnia trójgłowego łydki. W tych warunkach skrócona jest patologicznie długość tych mięśni, której towarzyszy zwiększona sztywność. U dziewięciu takich pacjentów za pomocą opatrunku gipsowego unieruchomiono na trzy tygodnie staw skokowy w pozycji zgięcia podeszwowego. W takiej pozycji mięsień trójgłowy łydki jest maksymalnie rozciągnięty. Po zdjęciu opatrunków u czworga dzieci stwierdzono przesunięcie charakterystyki mechanicznej mięśni w prawo, czyli zwiększeniu uległa długość początkowa mięśnia. Zmniejszyła się też sztywność mięśni, czego przejawem było łagodniejsze nachylenie charakterystyki biernego rozciągania. U pozostałych pięciu pacjentów stwierdzono tylko wydłużenie mięśni bez zmian sztywności. cztery osiem. Upośledzenie funkcji mięśni w wyniku przeciążenia. Podstawową funkcją biomechaniczną mięśni jest wytwarzanie i kontrolowanie ruchu w stawie. Prócz tego mięśnie mogą stabilizować wybrane stawy, uczestniczyć w utrzymywaniu postawy statycznej i amortyzować przeciążenia. W wyniku pobudzenia następuje skurcz mięśnia będący źródłem siły. Jednak efekt działania siły zależy od relacji między siłą i obciążeniem mięśnia. Jeśli obciążenie jest mniejsze niż siła skurczu, mięsień skraca się, powodując ruch w stawie, zgodny z kierunkiem siły mięśniowej. Taką pracę mięśnia nazywamy koncentryczną lub dośrodkową. W przeciwnym przypadku, to znaczy gdy obciążenie mięśnia przekracza wielkość generowanej przez niego siły, mięsień jest rozciągany, a siła skurczu zwiększa tylko opory ruchu. Taka z kole-, z kolei praca nazywa się ekscentryczną lub odśrodkową. Co ciekawe, ten ostatni typ aktywności mięśniowej ma znaczny udział w pracy układu ruchu. Skurcz ekscentryczny mięśni wykorzystywany jest do absorbowania i rozpraszania nadmiaru energii kinetycznej w celu zabezpieczenia stawów przed przeciążeniem. W fazie lądowania po skoku taką funkcję protekcyjną w stosunku do stawu kolanowego pełni mięsień czworogłowy uda. Dla patomechaniki istnieje znacze-, istotne znaczenie ma fakt, że w czasie skurczu ekscentrycznego w mięśniu mogą powstawać znaczne naprężenia. Zatem przy nadmiernym obciążeniu taki mięsień jest bardziej narażony na zerwanie lub rozdarcie. Znaczne przeciążenia dynamiczne aparatu mięśniowego mogą spowodować różne uszkodzenia mięśni. Opóźniony ból mięśniowy jest przykładem dolegliwości powstającej wskutek przeciążenia mięśnia. W wyniku nadmiernego, nietypowego wysiłku fizycznego pacjent odczuwa dyskomfort i ból w mięśniach. Ból związany jest z odwracalnymi zmianami strukturalnymi na poziomie włókien mięśniowych. Długotrwałe chodzenie lub bieganie po pochyłej powierzchni może wywołać takie objawy we wszystkich mięśniach, prostownikach i zginaczach stawów biodrowych i ud. Ból pojawia się zazwyczaj po ośmiu do dwunastu godzinach. Największe nasilenie objawów występuje po czterdziestu ośmiu do sześćdziesięciu godzin od wykonywania ćwiczeń i utrzymuje się przez pięć siedem dni. Innymi objawami bolesności mięśniowej w opóźnionym początku jest ograniczenie zakresu ruchu w stawie sięgające pięćdziesiąt procent w nawiasie, w zależności od intensywności ćwiczeń i, i, i zmieniając, a, i zmniejszenie o połowę maksymalnej siły mięśniowej. Objawami biomechanicznymi takiego uszkodzenia jest bardzo duże stężenie we krwi kinazy kreatynowej i mioglobuliny i zwiększona koncentracja ciężkich fragmentów łańcuchów miozyny w plazmie. Okres odzyskiwania sprawności po takim uszkodzeniu wynosi pięć do trzydziestu dni, w zależności od aktywności, która spowodowała uszkodzenie. Po tym okresie nie pojawia się ponownie ból, nawet po powtórzeniu ćwiczeń ekscentrycznych. Oznacza to, że mięśnie przystosowały się do wysiłku. Zwiększa się również maksymalna siła, nawet jeśli występują minimalne objawy uszkodzenia mięśnia. Przebieg e, zdrowienia jest znacznie szybszy. Trening ze stopniowym zwiększeniem obciążenia przeciwdziała lub zmniejsza objawy opóźnionego bólu mięśniowego. Nadszarpnięcia lub rozerwania mięśnia jest najczęściej, najczęstszym urazem występującym u sportowców. Największą częstotliwość występowania mają urazy obejmujące uszkodzenia obszarów połączeń mięśniowo-ścięgnowych i ścięgnowo-kostnych. Urazy mięśniowe spowodowane są zazwyczaj nadmiernym skurczem podczas rozciągania mięśnia, praca ekscentryczna, kiedy miejscowe naprężenia mogą przekroczyć wytrzymałość mechaniczną tkanki.
Klasyfikacja i objawy kliniczne rozdarcia mięśnia zależą od stopnia uszkodzenia. Jak można się spodziewać, całkowite rozdarcie związane jest z utratą funkcji zajętego mięśnia. Najczęściej jednak występują częściowe rozdarcia, którym towarzyszy niewielka utrata siły mięśnia. Większe prawdopodobieństwo mechanicznego uszkodzenia na skutek przeciążenia dotyczy mięśni wielostawowych oraz mięśni zbudowanych z włókien typu drugiego. Zazwyczaj urazy takie dotyczą mięśni kończyn dolnych. Spastyka wskazuje, że najczęściej uszkodzeniu ulegają mięśnie prosty i dwugłowy uda. W dalszej kolejności urazy mechaniczne dotyczą mięśnia półścięgnistego i odwodzicieli uda, mięśnia obszernego przyśrodkowego i mięśnia płaszczkowatego łydki. Ryzyko urazu wzrasta dla mięśni przednio uszkodzonych, które nie odzyskały z pełnej sprawności. Mięśnie osłabione lub zmęczone mają obniżoną zdolność absorpcji energii i dlatego są również podatne na uszkodzenia. Rozerwanie mięśni prostowników uda najczęściej pojawia się w czasie skoków lub w czasie biegów sprinterskich. Jest to z reguły gwałtowna i ciężka kontuzja, przy czym zawodnik najczęściej pada na ziemię. Kontuzji towarzyszy krwotok wewnętrzny. W czasie biegu rozerwanie powstaje zazwyczaj na granicy faz przeniesienia i podparcia. W tym momencie grupa tylnych mięśni uda gwałtownie hamuje ruch kończyny dolnej do przodu, by w następnym momencie, to znaczy po zetknięciu stopy z podłożem, rozpocząć wytwarzanie maksymalnej siły koncentrycznej, której zadaniem jest przyspieszenie uda, czyli prostowanie biodra i przeciwdziałanie nadmiernemu przeprostowi kolana. Ćwiczenia rehabilitacyjne w przypadku naderwania tylnej grupy mięśni uda obejmują ćwiczenia rozciągająco-skracające, podczas których mięśnie tylne uda wykonują naprzemienne skurcze ekscentryczne i koncentryczne. Na zakończenie tych rozważań należy jeszcze wspomnieć o dwóch ważnych fizjologicznych wskaźnikach aktywności mięśniowej, mających istotne znaczenie we wcześniej, we wczesnej diagnostyce niewydolności ruchowej. Są nimi wytrzymałość i zmęczenie, zmęczenie mięśni. Pierwszy z nich określa zdolność układu mięśniowego do wykonywania albo inaczej do powtarzania tego samego aktu ruchowego przez dłuższy czas. Utrata tej wytrzymałości może być wczesnym objawem niewydolności oddechowo-krążeniowej albo problemów neurologicznych, które zostają omówione w następnym rozdziale. Z kolei przez zmęczenie mięśnia rozumie się niemożność utrzym- utrzymania przez niego żadnej lub wymaganej siły skurczu. Przyczyną zmęczenia może być upośledzenie jednego mechanizmu lub kilku mechanizmów fizjologicznych. Na przykład objaw zmęczenia mięśni może być spowodowany uszkodzeniem przekaźnictwa nerwowo-mięśniowego spowodowanego upośledzeniem generacji potencjałów czynnościowych w motoneuronach lub włóknach mięśniowych. Przyczyna zmęczenia może mieć również podłoże centralne. W tym przypadku sygnały zstępujące nie są w stanie zapewnić dostatecznego pobudzenia jednostek ruchowych. Chodzi tu zarówno o liczbę aktywnych jednostek ruchowych, jak i częstotliwość pobudzenia każdej z nich. Nadmierna aktywność ruchowa może być także przyczyną zmęczenia mięśni o podłożu metabolicznym. W następstwie wyczerpania zasobów energetycznych A T P następuje zakłócenie procesów błonowych i wewnątrzkomórkowych włókien mięśniowych, co powoduje między innymi akumulację w mięśniu produktów reakcji biomechanicznych i dalsze spowodowanie, spowalnianie kolejnych reakcji. Warto też podkreślić, że aktywność mięśniowa przy umiarkowanym obciążeniu zdrowego mięśnia powoduje wzrost jego wytrzymałości, natomiast taka sama aktywność wykonywana przez mięśnie osłabione zmęczeniem może spowodować jego uszkodzenie, a w zrez-, a w rezultacie dodatkowe osłabienie. Rozdział piąty. Neurofizjologia układu ruchowego. pięć jeden. Organizacja sterowania aktywnością ruchową. Mięśnie tworzące część aktywną lub inaczej napęd narządu ruchu mają wiele specyficznych cech nakładających określone wymagania odnośnie do sterowania. Przede wszystkim poszczególne mięśnie rozlokowane są bezpośrednio nad stawami przetwarzającymi ich skurcz na odpowiedni moment obrotowy. Jest to typowy rozproszony układ wykonawczy, którego aktywność wymaga przesłania do poszczególnych jego jednostek sygnałów sterujących i przenikania, yy, przekazania informacji zwrotnej o efekcie mechanicznym danego pobudzenia. Za sterowanie aktywnością motoryczną, a tym samym za wytworzenie przez mięśnie odpowiednich sił i momentów obrotowych odpowiedzialny jest układ nerwowy. Aktywność ruchowa wymaga sterowania dowolnymi kombinacjami ponad czterystu czterdziestu mięśni szkieletowych ludzkiego ciała. Kombinacje te nie tylko zależą od zaplanowanego ruchu, lecz mogą się zmienić w zależności od warunków zewnętrznych, czyli w zależności od nie do końca przewidywalnych parametrów środowiska. Mimo podstawowej wady układu nerwowego, jaką jest zbyt mała szybkość przewodzenia i analizy sygnałów, zadziwiać może sprawność, z jaką ten układ realizuje swoje zadania w zakresie aktywności ruchowej. Jeśli przyjmiemy, że włókna nerwowe mogą przewodzić impulsy ze średnią szybkością pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów na sekundę, dla uproszczenia rozważań poinformujemy, pominiemy wszelkie opóźnienia na połączeniach synaptycznych około zero przecinek pięć milisekund na synapsę. Obieg informacji w najprostszym rdzeniowym łuku odruchowym musi trwać kilkadziesiąt milisekund. W większości przypadków natomiast do oceny informacji obwodowej i realizacji odpowiedniego programu ruchowego wymagany jest udział wyższych ośrodków nerwowych i wówczas czas reakcji na dany bodziec wydłuża się do zero przecinek jeden sekundy. Jeśli uwzględnimy jeszcze opóźnienie na elektromechaniczne, czyli czas między początkiem pobudzenia a odpowiedzią mechaniczną mięśnia, trwający od kilkudziesięciu aż do trzystu milisekund, zauważy-, zauważamy, że w pewnych krytycznych sytuacjach układ ruchowy pracuje na granicy swojej wydolności.
A żeby podkreślić znaczenie tego problemu, posłużymy się przykładem korekcji błędu w czasie chodu. W trakcie lokomocji odzyskiwanie równowagi utraconej w wyniku potknięcia się wymaga czasu reakcji rzędu stu milisekund. Podobnego rzędu czasy reakcji konieczne są do odzyskania równowagi postawy stojącej. Jak to więc się dzieje, że mimo tak wąskiego marginesu bezpieczeństwa układ nerwowy działa tak niezawodnie? Odpowiedź na to pytanie znajdujemy nie tylko w swym układzie nerwowym, ale też w organizacji całego układu ruchowego. W tym rozdziale zajmiemy się kontrolą reakcji ruchowej na różnym poziomie układu nerwowego. Problemy te wykraczają poza ramy tego podręcznika, dlatego rozważania ograniczymy do zagadnień aktywnej kontroli parametrów biomechanicznych mięśni i koordynacji ruchowej. W ujęciu cybernetycznym organizm możemy traktować jako aktywny element środowiska. Warunkiem koniecznym istnienia organizmu jest interakcja ze środowiskiem i innymi organizmami. W tym celu organizujemy zwierzęce, organizmy zwierzęce wysyłają do środowiska i rejestrują specyficzne sygnały, które następnie uruchamiają określone procesy decyzyjne. Ten złożony proces wymiany informacji ma dla człowieka tak istotne znaczenie, że wybitny polski psychiatra Antoni Kępiński na, nazwał go metabolizmem informacyjnym, stawiając go na równi z metabolizmem energetycznym. Metabolizm informacyjny jest podstawą wszelkiej aktywności życiowej, która, jak łatwo zauważyć, możemy utożsamić z aktywnością ruchową. Ruch jest podstawową reakcją organizmu pozwalającą na reakcję, na realizację większości naszych potrzeb życiowych. Wśród tych potrzeb znajdują się takie, których realizacja jest niezbędna dla naszego przetrwania. Są one wówczas wpisane w strukturę naszego mózgu i często realizowane podświadomie. Inne reakcje ruchowe, jak na przykład związanie z aktywnością sportową czy szeroko rozumianą pracą, są nabywane dzięki procesom uczenia się. Zazwyczaj reakcje ruchowe dzielimy na odruchy i ruchy wolne. Pierwsze z nich są proste, schematyczne reakcje ruchowe realizowane bez udziału naszej świadomości. Ich podstawowym zadaniem jest szybkie reagowanie na bodźce istotne ze względu na bezpieczeństwo organizmu. Cofnięcie ręki w odpowiedzi na bodziec bólowy, na przykład ukłucie, doskonale ilustruje taką sytuację. Odruchy są najprostszymi formami interakcji ze środowiskiem. Niezależnie od stopnia złożoności reakcji ruchowej zawsze możemy wyznaczyć pewien schemat przepływu informacji nazywany łukiem odruchowym. Łuk odruchowy składa się z części dośrodkowej, aferentnej, przekazującej informacje od receptora, czyli specyficznego czujnika, do określonego obszaru, ne, obszaru układu nerwowego. W odpowiedzi na ten bodziec uruchamiany jest gotowy, zazwyczaj zdefiniowany przez samą strukturę połączeń nerwowych program ruchowy. Program ten przekazywany jest do mięśniowych elementów wykonywanych drogą odśrodkową, czyli eferentną.
Stąd też bierze się duża szybkość i skuteczność realizacji. Odruchy pełnią funkcję protekcyjną, zazwyczaj zabezpieczając organizm przed uszkodzeniem. Nie jest to jedyna ich funkcja w układzie ruchu. Odruchy odgrywają rolę prostych automatyzmów, które umożliwiają szybką realizację nawet złożonych reakcji odruchowych. Łatwiej i szybciej jest skorzystać z gotowego, prostego, zapisanego w strukturze układu nerwowego mechanizmu, niż każdorazowo na bieżąco opracowywać i zrealizować program ruchowy. Odruchy to cegiełki, z których, od, o, z których budowane są złożone programy ruchowe, takie jak na przykład lokomocja. Prawie cała koordynacja ruchowa na wszystkich poziomach, począwszy od mięśni, a skończywszy na postawie ciała, jest realizowana dzięki współdziałaniu reakcji odruchowych. Tak więc wspomniana już poprzednio leżąca u podstaw sprawnego sterowania ruchem berensteinowska zasada redukcji stopni swobody jest tutaj widoczna w postaci wpisanych w strukturę połączeń nerwowych pewnych predyspozycji lub wręcz programów ruchowych. Koordynacja mięśni antagonistycznych czy naprzemienność ruchów lokomocyjnych całych kończyn są zapisane w strukturze połączenia rdzenia kręgowego. Analizując neuronalną kontrolę ruchu, można mówić o podwójnym sterowaniu aktywnością mięśni. Centralnym i obwodowym, ryc pięć jeden, posłużymy się tutaj przykładem lokomocji jako najbardziej spektakularnym przejawem aktywności ruchowej. Cały program ruchowy, czyli czasowo, czasowo-przestrzennie sekwencje pobudzanie, pobudzeń mięśniowych, wpisane są w strukturę połączeń rozbudowanej sieci neuronów rdzenia kręgowego i pnia mózgu. Ta sieć tworzy tak zwany centralny generator wzorca lokomocyjnego. Generator ten uruchamiany jest tonicznymi sygnałami pochodzącymi z najwyższych pięter mózgu, kory asocjacyjnej i jąder podstawnych. To właśnie na poziomie kory mózgowej wyznaczany jest cel ruchu i wybrany jest w ten sposób jego realizacji. W momencie zrealizowania celu ośrodkowy system motywacyjny wyłącza generator rdzeniowy. Skuteczna realizacja zadania ruchowego wymaga nie tylko opracowania pewnej strategii, o której decydują najważniejsze piętra układu nerwowego, lecz także pewnych działań taktycznych. Mózg nie jest w stanie prze przewidzieć wszystkich możliwych zakłóceń mogących zaburzyć realizację ruchu. Dlatego też wybrane struktury nerwowe odgrywają rolę ośrodków kontroli ta taktycznej, przystosowujących zgrubny wzorzec aktywności mięśniowej do warunków otoczenia. Decydujący udział w tej kontroli mają kora ruchowa i móżdżek. Istotną rolę w sterowaniu taktycznym odgrywa obwodowa kontrola ruchu. Sterowanie obwodowe pozwala na przykład na dostosowanie położenia stopy do nierównomierności podłoża. Obwodowe sygnały sterujące powodują nawet znaczne korekcje wzorców aktywności mięśniowej bez zakłócenia rytmu lokomocji. Ryc pięć jeden. Organizacja sterowania aktywnością mięśni na poziomie rdzenia kręgowego. W motoneuronach rogów przednich rdzenia kręgowego następuje ingerencja kontroli obwodowej zaośrodkową, której wynikiem jest tonus mięśniowy i aktywny skurcz.
Od lewej sterowanie obwodowe, motoneurony, od prawej sterowanie ośrodkowe, sterowanie obwodowe, odruchy obronne, korekcje dostosowawcze, uczenie się. Od prawej sterowanie ośrodkowe, tworzenie programów ruchowych, rozpoczęcie i zakończenie ruchu, korekcja programu, niżej aktywność ruchowa.